Proszę teraz wypróbować kompilowanie pliku zad jeden tex w przypadku, gdy wprowadzone są rozmaite zmiany. Więc po pierwsze, po każdej takiej zmianie proszę spróbować skompilować plik. Czasami nie uda się to i jednym z celów tego zadania jest właśnie pokazać, jakie mogą pojawić się błędy. Ale na początek proszę po prostu, mówiąc nieformalnie, włączyć i wyłączyć spis treści przy użyciu znaku procent i skompilować obie wersje. I uwaga, czasami, żeby spis treści pojawił się w pełni, należy skompilować dwukrotnie. Następnie proszę spróbować włączyć i wyłączyć polecenie make title, również przy pomocy tego procenta i wprowadzić następujące błędy. I tu też jest ważne, żeby za każdym razem kompilować plik i po zobaczeniu, jak system reaguje na taki błąd, żeby go poprawić, zanim wprowadzimy następu- kolejny błąd. Więc po pierwsze, proszę spróbować kompilacji, wpisując w każdej linijce po kolei preambuły znak procenta. W ten sposób, tak? Czyli teraz proszę skompilować, teraz i tak dalej. Proszę w to włączyć też komendę begin document. Po wszystkim kolejną rzeczą, jaką prosiłbym, żeby Państwo zrobili, to skasowanie dowolnego nawiasu. I proszę spróbować skompilować i zobaczyć, jakie błędy powstają, naprawić swój błąd. Następnie proszę skasować w komendzie section dowolną literę i spróbować skompilować teraz i naprawić ten błąd. I na końcu proszę o albo skomentowanie, czyli wstawienie tego znaku procent przed komendą end document, albo o skasowanie jej po prostu. Najlepiej poproszę wyciąć, by móc później wkleić tę komendę i skompilowanie pliku w ten sposób, tak?